Dobra, hej kochani, witam was z tej strony McRobon Stewka, wiadomo, widać, jesteście u mnie na kanale. W dzisiejszym filmiku chciałem pogadać o tym, jak mi się przeszło z iPhone'a, z Androida do iPhone'a, bo niedługo jest ta konferencja Apple za kilka dni i to jest idealna okazja, żeby nabić sobie wyświetlenia i mieć więcej niż dziesięć, czyli na przykład dwadzieścia. Słuchajcie, zapisałem sobie wszystko w notesie, bo ja ten filmik już dawno chciałem zrobić. Ja mam iPhone'a od roku. Dokładnie właśnie zaraz po tym, jak wyszła premiera, to czekałem na zamówienie, w sensie zamówiłem go, ale musiałem czekać na realizację, bo brakowało modeli. Ale no, ja mówię, że mam już go rok, bo teraz będzie nowa jakby konferencja. I słuchajcie, właśnie nim nagrywam teraz, to jest iPhone czternaście Pro Max dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, <laughs> zapłacony w kilka rat. Miało być kilkadziesiąt, ale nie było żadnych ofert zero procent na kilkadziesiąt, tylko było na kilka. Jakoś przeżyłem, jednak telefon jest ważniejszy niż życie, wiadomo. I słuchajcie, czy żałuję? Przede wszystkim, w ogóle też chcę zauważyć, że ja będę mówił wszystko szczerze, tak jak czuję, jakby mi nie robi. Plus też ja jakby nie kieruję się, nie, nie lubię tak ze skrajności w skrajność, wiecie o co chodzi, że dla mnie oba te produkty są dobre, i Android, i iPhone z różnych względów, tak? I to nie musi być tak, że drugi musi być beznadziejny, po prostu jeden jest lepszy od drugiego. Od razu powiem, czy żałowałem decyzji na samym początku. Nie. Na początku nie myślałem, że tak będę myślał, bo jak otworzyłem ten telefon, to byłem taki what the hell? On był ogromny przede wszystkim. Pamiętam moje pierwsze emocje były takie, że to jest ceguwa, bo to jest model Pro Max, ten większy. I byłem taki, Jezu, nie. I po prostu fajny był ten okres przejściowy. Nie wiem, ile on trwał u mnie, tak z tydzień, dwa. I ja na początku w ogóle tego telefonu nie używałem, bo używałem Samsunga swojego S dziesięć plus. I tak do tego iPhone'a coś tam zaglądałem, ale tak nie bardzo, bo wiecie, jeszcze filmiki nagrywałem, to miałem te tła do green screena, wszystkie jeszcze na Samsungu. I miałem wszystko na Samsungu. No ale tak z dniem na, z dnia na dzień tak coraz więcej rzeczy robiłem na tym iPhone'ie. Nie wiem w sumie od czego, na pewno Insta głównie i takie tam. Aż w końcu po jakimś czasie, nie pamiętam dokładnie, pewnie z dwa tygodnie mówię, już zacząłem, przeskoczyłem na iPhone'a. Jeszcze był timing zły, bo akurat byłem mega chory, jak go dostałem i on był mega <laughs> ciężki. Po prostu no, jak byłem chory i leżałem w łóżku, nie byłem w stanie go utrzymać i przechodziłem na Samsunga z powrotem, bo był lżejszy. Yy, dobra. I teraz dam kilka argumentów, które sobie zapisywałem zawsze, jak sobie przypominałem o tym, bo jest kilka rzeczy, które mnie wkurzały w iPhone'ie, mimo że uważam, że jest lepszy overall do moich potrzeb, do mojego użytkowania. Jest trochę za gorąco. Zacznę od plusów i będę mówił to, co mam w pamięci. Przede wszystkim ja chciałem iPhone'a ze względu na social media, bo mówi się, przynajmniej ja tak zawsze słyszałem, że wszystkie apki social mediowe są robione pod iPhone'a, a, no i ogólnie, że są lepiej jakby dostosowane, lepiej działają, to też się podłącza do ogólną, ogólne działanie systemu, że jest lepsze niż w Androidzie.
To na pewno chodziło o Insta, głównie o story, o moje filmiki ogólnie. Wiecie, to mogą wydawać się takie argumenty <laughs> jakby mało ważne, ale to zależy od osoby. Na przykład biorąc pod uwagę moją działalność jakby w internecie, to była inwestycja w ten biznes, w tę działalność, bo ja nagrywam wszystko na telefonach, wszystkie swoje filmiki i montuję też na telefonach, no to chciałem mieć po prostu szybszy jakby procesor, no bo mój Samsung ma już, nie wiem, pięć lat, cztery lata? I wówczas też nie miałem komputera, ja mam komputer dopiero od miesiąca, także dosłownie wszystko, wszystko, wszystko robiłem i głównie nadal robię, jeśli chodzi o filmy, na telefonie. No i po prostu wiedziałem, że jest większy ekran, że będzie lepsza jakość, bo kamery jakby w iPhone'ach też są dobre. No to już jakby każdy z tych argumentów się nakłada na kolejny. No i dobra, z plusów no to kamera przede wszystkim. Kamera jest cudowna w tym telefonie. Granted, ja, na, ja dużo wrzucam na story, na Insta Story i jest tak na Androidach, nie wiem czy wiecie, że te aplikacje social mediowe, które używają kamery, nie używają kamery natywnie, czyli w tak, tak po prostu tej kamery, tylko nagrywają ekran. I na przykład na story, na Insta, czy jak wrzucasz z Insta, czy ze Snapa, to te, to te aplikacje nie używają kamery, w sensie jakby pośrednio używają kamery, bo po prostu nagrywają ekran, który pokazuje kamera. Nie wiem, czy to ma sens. A w iPhone'ach, w aplikacjach na iPhone jest tak, że jak aplikacja używa kamery, to używa rzeczywiście tej kamery, a nie tylko nagrywa ekran. I ja już wiedziałem o tym od dawna i to w ogóle widać. W ogóle jeśli siedzicie na Insta czy coś, to... E, jeśli siedzicie na Insta czy coś, no to widać po story, że ktoś ma iPhone'a, a ktoś ma Androida. No po prostu jest tak. Widać po jakości, po, po tym jak obraz się zacina. No, kadry są gorsze, jakość jest gorsza, płynność przede wszystkim też. Nie mówię tutaj o sześćdziesięciu klatkach, bo od niedawna jest sześćdziesiąt klatek. Mówię o zwykłych takich filmikach, tak jak ten trzydzieści. Miał być sześćdziesiąt, ale zapomniałem włączyć. System. No system to jest też jako plus, bo rzeczywiście chodzi jak chmurka, jest bardzo płynny. Nie jest tak, że nie ma czkawki, bo myślałem, bo wszyscy zawsze gadali, że nigdy się nie zacina, to nie jest prawdą, ale zdecydowanie chodzi dużo lepiej niż Android i tak wiem, że mój Android jest stary, ale kochani, no wszyscy wiemy, że Androidy po jakimś czasie się zacinają i wkurza mnie to, jak ktoś mówi, nie, mój się nie zacina. No dobra, ale jak ty korzystasz z niego, tak? To też jest ważne. Jeśli ktoś w ogóle nie korzysta z telefonu, to mu się żadna nie będzie, jakby jak ktoś mało korzysta, to mu się nigdy nie będzie zacinać, tak? Mi chodzi o osoby takie jak ja, które cały czas siedzą w telefonie i coś robią i jeszcze go tak mucą, w sensie no, <laughs> te moje telefony muszą tyle filmików przemontować Full H D z efektami, że no ciężko im jest. I każdy mój Android prędzej czy później zaczął się zacinać, a ten telefon, iPhone, mam już rok i się nie zacina. Chodzi mi o to, jak działa, że jak już działa, to jest ok. I naprawdę mega za mną nadąża, każdy ruch nadąża, jest mega płynny. To mi się bardzo podoba, bo już na Androidzie pod koniec jego używania już miałem tak, w sumie już od roku albo dwóch, że po prostu robiłem akcje gestami i musiałem czekać, aż one nadążą być zarejestrowane w systemie. To mnie bardzo irytowało. Powiem wam się, człowiek grzeje od tych lamp. Seriously.
Tutaj mam kolejny punkt jako sound i to mega zwróciłem na to uwagę, chociaż w iPhone, w tym Samsungu też było fajne to na początku, że taki ten zwykły dźwięk z tego głośnika, w tym te, też powinienem może powiedzieć na początku, że może na innych modelach nie będzie tak dobrze na iPhone'ie tak jak na tym, bo to jest ten najlepszy i w sumie tak samo jest z Samsungiem, bo też to był S dziesięć plus, czyli niezwykły, ale po prostu ja mówię swoje przeżycia ze swoim telefonem w porównaniu do tego, jaki miałem wcześniej. I rzeczywiście ten głośnik w tym, ten wbudowany głośnik jest zarąbisty, bo w ogóle ma taki basik nawet, a wszyscy wiemy, że lubimy bas najbardziej w głośnikach i często zwracam uwagę na to, jak go po prostu słucham czegoś na nim bez słuchawek, że naprawdę zajebisty dźwięk. I pamiętam na początku w ogóle specjalnie słuchałem sobie różnych rzeczy na, na tym telefonie, żeby zobaczyć, jak będą grać. I naprawdę głośnik wbudowany w tym telefonie jest zajebisty. Czekaj, czy ja mogę mówić to? Eko? Mam napisane, że jest Eko. Eko to chyba ekosystem. No tutaj ja nie mam zbyt wielu urządzeń poza te iPhone'em z Apple, ale na przykład już u mnie w rodzinie wszyscy mają teraz też, co prawda starsze modele. I no wiecie, AirDrop, nie wiem, czy w Androidzie jest coś takiego, chyba jest też. Ogólnie no, ogólnie to jest plus, no fajnie to działa, szybko to działa. Na przykład jesteśmy na imprezach gdzieś i ja ogólnie jestem osobą, która dużo rzeczy nagrywa na imprezie i na przykład jak chcę wysłać koleżance, to przez AirDropa od razu to przychodzi, jest mega szybki transfer. No i też z jej relacji jest tak, bo ona ma iPada i telefon i AirPodsy, że na przykład jak ona trzyma telefon w rękach i ma AirPodsy, to później bierze do ręki iPada i od razu jej się głos przeskakuje. Nie wiem, czy tak jest na Androidzie, czy nie, po prostu to jest dygresja. Następny argument, jaki mam, to że jest quick. No quick to mówiłem, że nadąża za mną, jest bardzo szybki ten telefon. No i tyle. Cutout. A cutout to jest ta funkcja, że przytrzymujesz na zdjęciu i ci sam obramowanie tak zaznacza i później możesz to przykleić. Dla, dla mnie, dla osoby, która cały czas montuje filmiki i używa green screena do, do kadrów z przodu i z tyłu, naprawdę to jest mega przydatne i na przykład jak mam kompa już teraz od niedawna, to nadal mi jest wygodniej mimo wszystko montować takie krótkie formy na telefonie, bo dużo łatwiej właśnie się zdobywa materiał, na przykład na green screen, a na komputerze nie mam takiej funkcji, na komputerze muszę znaleźć zdjęcie z internetu i je obciąć tak sam w Gimpie, a na moim Samsungu też nie ma takiej funkcji. Jakby jest wycinanie automatyczne, ale w iPhone to jest dużo szybsze i tylko jedno kliknięcie, przytrzymanie. FaceTime, no FaceTime nie wiem, czy jest odpowiednik Androida, ale to jest jako plus bardzo wygodne, bardzo fajne połączenie. To, to nie muszę mówić, ja jestem late bloomer, jeśli chodzi o Apple. Jakby wiem, że już większość z was wie, co to jest, ja jestem dopiero, wyszedłem ze wsi. I no mega, to jest szybkie, wygodne <laughs> i w ogóle, że można na przykład udostępniać ekran komuś, to jest zajebiste. Apps. Ja mam apps jako ten? Nie wiem, to chyba chodzi o to, że szybko chodzę po prostu. I'm not sure.
To tyle z prosów. No wyglądowo jest fajny. Na początku jest ciężki, ale ręka się przyzwyczaja do wszystkiego, powiem wam. I wiedziałem, że tak będzie, bo mój Samsung na początku też był dla mnie ciężki. I ten telefon, myślałem, że... Znaczy na początku miałem odczucie, że jest za ciężki, ale naprawdę kilka dni i ręka się przyzwyczaja, <laughs> jeśli jesteś zdrowy. Bateria się nie wypowiadam, bo myślę, że jest wszędzie to samo, zwłaszcza przy moim użytkowaniu to nie ma znaczenia. No jakość obrazu jest naprawdę genialna dla mnie. Na przykład yy, też granted, ja na Instastory na Samsungu nie, nie robiłem tak, że z kamery, bo na, na Insta na iPhone jest dużo lepsza jakość, ale też nie ma stabilizacji. A jeśli wrzucasz na Instastory na iPhone'ie z kamery pliki z folderu, to wtedy jest stabilizacja, bo kamera ma stabilizację, a aplikacja Insta nie, mimo że korzysta z tego aparatu też. No na Androidzie wrzucałem tylko z Instastory wbudowanego, ale ogólnie tak czy siak naprawdę różnica kolosalna. Tylna kamera, jak nagrywam filmy, byłem w Londynie w styczniu i mam pięć albo cztery wyróżnione relacje z Londynu, to jak się to ogląda, to wygląda czasem jak z filmu, naprawdę jakość jest cudowna. I dla mnie to jest największa rzecz, którą się jaram do dziś, czasem jak oglądam swoje story niektóre. Także to no. No selfie wiadomo, też są super filtry, działają na Insta też natywnie i lepiej niż na Androidzie, mniej się zacinają, czy na Snapchacie też są dużo płynniejsze. Ym, nie wiem, teraz mi to ciężko tak sobie pomyśleć. A, Shortcuts, to jest w ogóle cudowna sprawa, jak takie programowanie na telefonie. To jest taka aplikacja skróty, w której możesz jakby zadania, taką automatyzację tworzyć. I najlepsze jest to, że na przykład w internecie ludzie dzielą się swoimi skrótami, które sobie możesz ściągnąć, na przykład na ściąganie z filmów z YouTube'a, czy na, nie wiem, jakieś automatyczne rzeczy, żebyś ty nie musiał tego robić. No genialna sprawa, takie programowanie na telefonie. Nie wiem, czy Android to ma, ale to jest jako plus dla mnie w iPhone'ie, bo jest super funkcja. No i nie wiem, no Siri, Siri to jest debilka, jakby no offense, to będę może mówił w następnym tym, w minusach. Wiesz co, chyba przejdziemy na minusy, no. Albumy, tak, to z minusów. Ja jakby będę miał trochę tych minusów na Apple po przejściu z Androida. Wkurza mnie to, że nie ma automatycznie albumów z aplikacji. Na przykład na Androidzie miałem y, albumy z aplikacji, których używam do montażu i używam kilku. I czy do wycinania zdjęć i robienia plakatów, okładek. I, i to było bardzo wygodne, żeby je później zlokalizować. Tutaj jest trochę trudniej, bo nie ma tak, one się tak automatycznie nie zapisują nigdzie. Jest taki workaround, że po prostu w Photo App jak dasz search i wpiszesz nazwę aplikacji, to on ci je wszystkie jakby spisuje, no ale nie robi z tego albumu. Niektóre aplikacje pytają się, czy chcesz album, ale nie wszystkie. Torrenty, no że nie ma torrentów. Siri jest gorsza. No nie ma też emulatorów. Jak nie ma torrentów, to nie ma emulatorów do PlayStation czy coś. Na Samsungu mam, oczywiście nie wiem, co są torrenty, ale na Androidzie, o Jezus.
Ale na Androidzie mam emulator PlayStation jeden i P S P i wiem, że są inne też. To jest fajne. E, tak, App Background, to mnie też wkurza w iPhone'ie. Może też przez to po prostu ma szybsze działanie, no bo robi takie rzeczy, wymusza, bo na przykład można mieć jedną aplikację naraz czasem włączoną. Na przykład jak montuję film, to nie mogę sobie wyjść w, gdzieś indziej na pulpit i coś innego włączyć, bo wtedy przestanie montować, tak, czy renderować. I tutaj często aplikacje, jeśli coś robią, wymagają, żeby nie blokować ekranu i żeby nie przechodzić na inne aplikacje, czego u mnie w Androidzie w Samsungu nie ma. On tam czasem naraz kilka rzeczy <laughs> robił i jakoś się męczył, ale dawał radę. App Refresh to mnie bardzo wkurza w iPhone'ie. To jest coś takiego, że aplikacje się nie refreshują, nie odświeżają, jak są otwarte. I po prostu ja robię tak, że wychodzę i wchodzę z powrotem, żeby się odświeżyło. I to się nauczyłem hard way w tym roku, bo jak oddawałem Venturilo, Veturilo często, rowery to są w Warszawie, no to czasem no jakby był zwrócony, zwróciłem ja go, był dźwięk potwierdzenia zwrócenia, no i gdzieś sobie idę i wchodzę w aplikację, żeby sprawdzić i patrzę, dalej rower wyrzuc- wypożyczony. I najgorsze to, że zegar dalej też leci, czyli jakbyś miał go dalej wy- wypożyczonego, a dopiero jak zamkniesz aplikację lub nie wiem, poczekasz dwie minuty, <laughs> jestem niecierpliwy i włączysz od nowa, to wtedy jest odświeżony i rzeczywiście się zwraca, nie? Z tą starym czasem. To jest takie irytujące. I już się nauczyłem tak na iPhone'ie, że zawsze jak czekam na jakąś nową informację w aplikacji, to że raczej ona sama się nie odświeży, tylko trzeba zamknąć i otworzyć ponownie. A i też, yy, też to, że aplikacje mają bugi, czasem się zacinają, Insta się czasem zacina filtry, czasem się zacinają na stories, na Insta i na przykład jak widzicie na Insta, że ktoś ma filmik i czasem mu tak głowę wycina z filtra, albo tak flashuje obraz, albo jakieś plecy czy coś, to wtedy wiadomo, że to jest iPhone, bo coś te filtry glitchują. Mimo że lepiej chodzą na Androidzie niż na Androidzie, ale też na Androidzie czasem też są problemy. Po prostu akurat to jest takie rażące na iPhone'ie. No i ogólnie aplikacje się zacinają, powiem wam. W sensie takim nie, że wolno chodzą, czy się zacinają jak przeglądasz, ale że mają bugi, że jakiś error, jakiś błąd, coś w ogóle nie chcą reagować, to to się zdarza też, żeby nie było, że się nie zdarza. Ale ogólnie system sam sobie się kompletnie mi nie zacinał w ogóle. Jeśli działa, wiecie, o co mi chodzi? Jeśli ma takich problemów, problemów, to kompletnie zero. Po prostu chmurka bez problemów. I też na przykład dużo aplikacji ma więcej funkcji na iPhone'ie niż na Androidzie. Taka pierwsza, co mi przychodzi do głowy, to, że na TikToku możesz mieć tryb ciemny, a na, na Androidzie. Często nowe aktualizacje są najpierw na iPhone'ie. So, there's that. No iCloud nie mówię, bo to chyba Android ma też y, Google Drive i ma pamięć tam w chmurze. Generalnie, generalnie rzecz biorąc, na takie użytkowanie jak ja, jeśli wy użytkujecie dużo social media i ogólnie dużo siedzicie na Androidzie czy coś, bo ja myślałem kiedyś, że nigdy nie przeskoczę. Gdyby nie moja działalność ta tutaj, to bym nie przeskoczył na pewno, ale bym missed out, gdybym tego nie zrobił. Czyli po prostu bym sobie nie zdał sprawy, jaki świat fajny czeka po drugiej stronie. I dużo osób tak mówi, że już nie wraca. Też niektórzy mówią, że wracają, jakby zależy, ale ja będę jedną z tych osób, która będzie zawsze brać iPhone'a teraz, bo no plusy po prostu przewyższają minusy. Ym, tak. Basically. Kart pamięci nie ma nigdzie, już slotów na mini jacka nie ma nigdzie. Zresztą, zresztą są teraz jeszcze w ogóle plotki, że iPhone piętnaście będzie miał U S B C, także girl. Jest milion przejściówek, ja myślałem, że z tym Lightningiem sobie nie pokonam, ale nie, jakby nie poradzę. A jest milion różnych przejściówek. Mam przejściówkę teraz właśnie do U S B do mikrofonu, jedną mam na mini jacka i takie podychy chodzą. W sensie nieoryginalne, ale działają. Także w ogóle nie ma problemu o dziwo z tym Lightningiem. I też są szybkie ładowarki, czyli też nie, nie ładuje tak wolno, jakby się mogło wydawać, bo z reguły jest to wolniejsze jakby połączenie Lightning. I co jeszcze? No transport plików jest ciężki z telefonu do komputera. Na pewno dużo łatwiej było mi na Androidzie jakby wyhaczyć folder, który szukam. Tutaj to kompletnie nie działa dobrze, bo owszem, możesz iClouda jakby mieć dostęp do iClouda, ale tylko w wersji webowej na przeglądarce wyświetla się tak jak w telefonie, że masz album i wszystko. A jak jakby przez kabel idzie, jeśli używasz iCloud i masz oryginały plików nie na telefonie, tylko w cloudzie, no to już w ogóle to nie działa przesyłanie z telefonu, także to jest słabe. No nie wiem, połączenie wszystko jest ok, hotspot wszystko ok, pięć G wiadomo. <laughs> I chyba wszystko, guys. Chciałem tak szczerze po-, po powiedzieć, co myślę o, o tym telefonie. No nie jest idealny, ale naprawdę uwielbiam go. Po prostu ja się tak czuję zajebiście z tym telefonem i nie wiem, czasem mam tak, że mówię, o Jezu, ale fajnie, że mam ten telefon, jest taki zajebisty. I no mega mi się podoba, że nadąża za mną w, we wszystkich prawie aspektach w sumie. <laughs> Jakby nadąża za, za tobą, nie? Nie biegnie w tle. Tym no ja wam bardzo polecam osobiście, oczywiście zależy od waszych, yy, waszego użytkowania. Ja starałem się podać argumenty, które jakby w moim przypadku zadziałały. Może komuś z was to też trochę objaśni. Wiem, że to się wydaje takie trywialne wszystko, że ja mówię tylko no Instastory jest lepsze, ale naprawdę in general, żeby uśrednić, to on praktycznie w każdym względzie jest lepszy, a w kilku gorszy, ale w majority jest lepszy. Nie wiem, co jeszcze tu powiedzieć. No nie żałuję zakupu w ogóle, nie? W ogóle nie żałowałem.
Też na początku ciężko jest się przyzwyczaić, rzeczywiście. I u mnie było tak, że na początku było dużo minusów, a dopiero z każdym dniem było ich mniej, plus poznawałem sposoby obejścia na przykład niektórych problemów. I też nowe funkcje, których nie było na Android, typu na przykład myślałem, że bardzo będzie mi brakować tych przycisków, które ma mój sam, w sensie dotykowych przycisków, ten wróć, menu i aplikacje włączone, a tutaj wszystko robisz gestami, palcem i pamiętam, nawet moja siostra mówiła, przyzwyczaj się, zobaczysz, a ja tak, nie, girl, tam to było lepsze, a teraz to wsz. Także jednak człowiek się przyzwyczaja do wszystkiego. Mm. Czy jeszcze coś mi zostało do powiedzenia, girl? Wiem o apkach, o folderach. Wiecie co, chyba wszystko powiedziałem. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. No nie wiem. Udanych zakupów. Nieważne czy z Android, czy z iPhone'a. Nie hejtujmy się ze względu na marki telefonów. Come on, są większe problemy na świecie. Pa, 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 pa.